Witam Was w kursie A B C dziewiarstwa, gdzie pokażę Wam podstawowe operacje, które są potrzebne do rozpoczęcia robótki na drutach. Zobaczymy sobie w kolejnych filmikach krok po kroku wszystkie możliwe oczka, tak abyście mogli rozpocząć robótki na drutach i samodzielnie wykonać Wasze pierwsze dziewiarskie dzieła. Zaczynamy od nabierania oczek. Odwijamy włóczkę z kłębuszka. Posłużę się drutami króciutkimi, bambusowymi, ale procedura jest zarówno dla drutów prostych, jak i dla drutów na żyłce dokładnie taka sama. Na lewą dłoń odwijamy wystarczająco długi kawałek włóczki. Zazwyczaj w zależności od grubości włóczki nabieramy od centymetra do dwóch centymetrów na każde oczko. Można to również łatwo sprawdzić, jak długi ogonek włóczki mamy odkręcić, odwinąć z kłębuszka, owijając na drucik tyle razy włóczkę, ile oczek chcemy narzucić. W każdym bądź razie to będzie tylko króciutka próbka. Odwijamy i teraz tak. Nitka, która prowadzi do kłębka, przechodzi w ten sposób przez palce. Natomiast nitka, która jest luźno puszczona, owijamy ją dookoła kciuka i przytrzymujemy tutaj. Następnie dwoma złączonymi drutami, dwoma naraz. <clears throat> Dlaczego dwoma naraz? Dlatego, że początkowo jest to bardzo dobra metoda, żeby nasze oczka nie były zbyt ścisłe, ani zbyt luźne i przede wszystkim równe. Wkłuwamy się w tą pętelkę na kciuku, łapiemy nitkę na palcu wskazującym i przeciągamy ją przez naszą pętelkę. Zaciskamy wszystko i tak mamy utworzone pierwsze oczko, pierwszą pętelkę na drutach. Powtarzamy tą czynność od spodu przy kciuku. Łapiemy nitkę przy palcu wskazującym i przeciągamy ją przez pętelkę. Zaciskamy i mamy kolejne oczko nabrane.
I tak dalej, aż nabierzemy ilość oczek, która jest nam potrzebna do robienia danego projektu. To jest jedna z metod, najczęściej wykorzystywana i najłatwiejsza, najszybsza do wykonania. Pod spód łapiemy, przeciągamy, zaciskamy. Przy kciuku w pętelkę łapiemy nitkę na palcu wskazującym, przeciągamy ją przez pętelkę, wyciągamy palec i zaciskamy pętelkę na drucie. Widzicie, tutaj się oczka wiążą. Tak nabrane oczka, kiedy mamy już odpowiednią ilość, wyciągamy jeden z drutów, obracamy robótkę. Teraz nitka, która jest tą nitką krótką, wolno puszczoną, puszczamy ją na dół i pracujemy nitką, która prowadzi do kłębuszka. Inną metodą nabierania oczek jest metoda jednej pętelki. Bierzemy króciutki tylko ogonek, tyle, aby wystarczyło do zrobienia pętelki, podobnie jak wcześniej, albo po prostu możecie zrobić pętelkę zaciskową. I teraz <clears throat> zamiast nabierać oczka, po prostu będziemy je przerabiać. To jedno oczko, tą jedną pętelkę wkłuwamy się drutem, przerabiamy, łapiemy nitkę, przerabiamy ją, ale nie ściągamy, tylko nakładamy z powrotem to oczko utworzone na drucik. Następnie wkłuwamy się znowu, łapiemy nitkę, przeciągamy ją przez to oczko i nakładamy tutaj. I tak dalej, i tak dalej. Widzicie? To jest z jednego oczka robimy wszystkie kolejne. Nakładamy.
Przerabiamy sobie oczko i nakładamy go tutaj. Znów przerabiamy oczko, przeciągamy niteczkę, nakładamy tą pętelkę na drucik. Widzicie, tutaj nam się ładnie <clears throat> robi brzeżek, który łączy wszystkie oczka. Nie musimy wtedy pamiętać i martwić się o zostawienie odpowiednio długiej nitki od kłębuszka, żeby nabrać wszystkie oczka. Po kolei nabieramy sobie w ten sposób wszystkie nam potrzebne oczka. Widzimy się w kolejnym filmiku, gdzie pokażę Wam, jak przerabiać oczka prawe.